Żołnierz Federacji Rosyjskiej opowiada o krytycznym stanie psychicznym żołnierzy Federacji Rosyjskiej. Siema, co tam wczoraj? Nie zadzwoniłeś do mnie. Kuźba, to wczoraj taki wieczór wesoły był. A no, Kuźba. Tu z 12. kompanii jednemu wczoraj pociekło z głowy ten. I on ten. Zaczął kuźba do naszych strzelać. Mówi kuźba, zabije was, skurwi... was kurwiela. ta Wy... wystrzelał magazynek. Ten. No i zwiadowcy go walnęli. Wczoraj go ciągnąłem, pomagałem tutaj z ten kuźba tego drania. No masakra, ha.